Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam tutaj rzeczy z tej paczki, co wczoraj shorts był z tego. Więc na początku jeszcze chciałbym was zaprosić do łapkowania, subskrybowania oraz komentowania. Więc zabieramy się do odcinka. Dobra, tu już pokazuję wam, co tu jest. Tu mamy chlebek świętojański. Chleb świętojański, o. Więc tutaj odkładamy na bok. Dalej weźmiemy sobie kolejną paczkę. Kilogram, 2 kilogramy tu lądują. Tutaj mamy koper. O, możecie sobie zatrzymać i przeczytać, co tu pisze. Odkładamy na bok. Mamy gryzaki. Wam tu pokażę. Tutaj ma o, skład analityczny, podawanie. No i tutaj macie wagę. I tutaj jest, już są różne zioła, jest marchewka, truskawka, konopia, figa, konopia, malina, truskawka, czarnuszka, truskawka, krokosz, pomidor i czarna porzeczka. Tu są różne rozmiary. Są takie ciemniejsze, jaśniejsze. Jeszcze są takie grubsze niektóre. Takie coś. Sobie możecie teraz zatrzymać i sobie przeczytać. Teraz mamy witaminy na skórę, na sierść. Tutaj sobie teraz możecie zatrzymać, przeczytać. I tutaj też macie ten. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać. O, więc tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy. Tu jest granula dla samic karmiących. Tu wam tak, żeby też pokazać, żebyście sobie zatrzymali i przeczytali. Tutaj już nic nie ma. Więc mam nadzieję, że się będzie sprawdzać. Tu mamy paczkę. Znaczy już pusty karton. Więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Oj. Chyba śnieg pada. Czy śnieg grad? Patrzcie. Dobra. Kurde, na telefon nasypało. Damy sobie może te gryzaki królikom zaraz, tylko tą paczkę muszę wynieść.
Albo o, znaczy paczki nie będę wnosić, do paczki sobie powkładam rzeczy. Poczekajcie, widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem, właśnie grad pada. Wam pokażę. Takie białe kuleczki. Dobra, się chowam, bo już mi na bluzkę, za bluzkę wleciało, za kurtkę. O Jezu, a mi zimno teraz. Muszę trochę telefon przetrzeć. Dobra, otwieramy sobie te gryzaki. O, mam nóż. To sobie otworzymy i damy. O, bardzo ładnie pachną, tak ziołowo. Muszę tu przeczytać, ile trzeba dawać. Jeden gryzak co 2-3 dni. Czyli bardzo dobrze. Czyli będę tak za jakiś czas dawać. Myślałem, że będą mniejsze. No to kilogram tego mamy. Więc tu już podaję. Wezmę sobie trochę do ręki. Takie ziołowe. O. To tutaj wejdziemy. I sobie damy. Dobra, tutaj damy dla baranka. Damy może tego ciemniejszego. Niech sobie gryzie, o. To lecimy dalej. O, właśnie przestał ten grad już padać. Taki grad, taki śnieg to bardziej. Tu damy jasne. O Jezu, się przestraszyłem tego samca. Kurde, tu mam drabinę, muszę ją odsunąć. Tu jeszcze mam to niewywalone, bo tu ostatnio tu sprzątałem. Temu damy jasne. Oj. Tego się trochę boję nawet, bo on czasami zaatakuje. Też ma tym. Więc mam nadzieję, że będą sobie gryźć i ząbki ścierać. Teraz damy temu, to damy ciemne. Oj, tu ciężko się otwiera. To jest ten młody nowozelandzki, co był na dole tam. Temu damy to ciasteczko ma, więc niech sobie je. To pomaga trawienie, bo ja tam... To jest właśnie futerkowa paczka. Już na moim kanale się pojawił raz taki filmik. Teraz temu musimy jakoś tam trafić. Oj, nie trafiłem. Muszę sobie drabinę podsunąć. Myślałem, że się uda bez przesuwania drabiny, ale się nie udało. O, więc teraz trafiłem. Więc niech sobie chrupie. A my lecimy dalej. Tutaj może tak spróbuję zachęcić. Tutaj muszę, oj. Nie mają paszy, to im pierw paszę wsypię. To damy tym maluszkom i samiczce. Tam na dole zaraz paszę wsypię. To im damy.
O, coś wącha. Trafiłem tym drugim? Nie. Oj, no i te też nie mają paszy, mają same ten. Kurde, że mi ich nie nakarmił ostatnio, więc za chwilkę się widzimy. Trochę wtopa. Tu weźmiemy te jasne, dodamy 3. Takie inne nawet jakieś są. O, maluszki, odejdźcie. O takim porozkładałem. Tym zaraz damy. Komuś lecę na tamtą stronę. Dobra, już jestem. Teraz tym dwóm damy, to damy może te ciemne. O tym już też paszę wsypałem. No. Mają. Więc lecimy na tamtą stronę. Te witaminki sobie odłożymy na moją półkę. Muszę też jeszcze tutaj poprzykładać. O, chlebek świętojański też będziemy dawać, ale nie w tym odcinku. Polecimy teraz tutaj. Wezmę sobie do kieszeni kilka. Dobra, dajemy. Tu do zagrody wchodzimy i lecimy z koksem. Dla samicy olbrzyma. Znowu nie trafiłem. Tutaj teraz dla baranki. Oj, te mi podgryzają tu kapcie, buty. No nie no. Zostawcie moje buty. Co za... To chyba są jakieś... To nie są chyba króliki, to są jakieś kozy. Kozy jedzą chyba takie... O ja nie mogę, ale się ciężko otwiera te klatki. Niektóre będą drzwiczki poprawiane. Tamten ma. Dajemy tym. I kończymy ten odcinek. Dobra, 4 zostały. Oj. Wrzuciłem. Albo dobra, pierw im wygarnę to, co mają w tym. O, jeszcze jeden został gryzak. Jeszcze tutaj kilka gryzaków dam. Jeszcze wezmę 2. Im tam wrzucę. Tu mi jeden pozwala, ten styl powywalał. O Jezu, się cisną. Króliki. Sorry. Odejścia na chwilę. No. Dobra, szybko muszę powrzucać. Muszę tu drugi jeszcze karmik zamontować. To będzie łatwiej, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na inne moje filmy. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam wszystkich moich widzów.
Lepiej zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, nie przegapić żadnych odcineczków. Nie wiem, czy się powtarzam, ale chyba tak. I jeszcze, żeby mnie wspierać, żeby mnie zachęcać do nagrywania, właśnie żebyście zostawili subiczka. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło, więc siema!